A więc siema widzowie, z tej strony Fortnite Mordo, a dzisiaj poprawiamy odcinek z update'u, bo ten wczorajszy ogólnie, bo jak to nagrywałem, to wczoraj był wczorajszy, bo dzisiaj ogólnie wpadł. To ogólnie słabo mi wyszedł, też były jakieś momenty tam, że walnąłem słuchawkami, że trochę się zrage'owałem, bo gówno grałem po prostu. No, przepraszam was widzowie za to, co wczoraj ustawiłem, bo ogólnie chciałem wam jeszcze raz znowu pokazać coś nowego i dać tym świętym spokój, chociaż i tak, przepraszam was widzowie, to jest po prostu takie powtórzenie, żeby lepiej mi tym razem wyszło. Dobra, przed startem zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, a teraz jeszcze wam chciałem pokazać te jeszcze zapomniane rzeczy, które wczoraj miałem dodać do tego update'u. No i na razie to tyle. I w ogóle życzcie mi wszystkiego najlepszego, bo jutro mam urodziny. Dobra, przechodzimy do odcinka. Rzeczy, które zapomniałem wam powiedzieć, to jest, że jest na przykład... Pamiętacie ten nowy ekran w lobby? Wiecie? Ten ekran w lobby. To ja wam pokazywałem, chociaż teraz wam nie pokazałem wam tutaj, że możecie, jeżeli teraz chcecie na przykład skip zagrać lub ktoś jest online, to może teraz musicie ten, na przykład przed update'em było tutaj to teraz, a teraz ogólnie jest po prawej stronie, co jest dla mnie słabe, bo tutaj ogólnie każdy się przyzwyczajał, ale teraz to trzeba się znowu przyzwyczaić. Ja się i tak poprzyzwyczaiłem do tego i w ogóle widzieliście, jakie są moi, jak widzieliście, jakie są moi znajomi, a chociaż tam ciul mnie to obchodzi, ale na pewno też się to zmieniło. No, dla mnie też na minus, bo te lobby akurat jest beznadziejne dla mnie w tym update'cie. Dobra, teraz jeszcze też zapomniałem wam dodać, że jeżeli chcecie sobie zmienić tryb, to klikacie na Xboxie, klikacie ten przycisk. I nie wiem jak to na PlayStation czy na Nintendo, ale zobaczcie to, jeżeli chcecie sobie zmienić, to musicie po prostu kliknąć na Xboxie ten albo na przykład na coś innego. Po prostu. No i tak, na przykład chcecie sobie zmienić tryb, to musicie wejść tutaj. Na przykład chcecie sobie zagrać biomsy, musicie wejść tutaj i znaleźć tryb biomsy, bo akurat tu mam pokazane biosy. Ale dobra, zmienię na Battle Royale. Ogólnie koronkę wczoraj wygrałem na lagach, rozumiecie? Na lagach. Dobra, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że tutaj są jakieś ukryte drzwi. I niestety, ale w tym update'cie nie polecę na tego nowego bossa, bo boję się, że od razu dednę od razu, ale od razu pokażę wam, kiedy dam radę zabić tego bossa, ale pewnie i tak jakiś chłop napadnie na mnie i dednę. Dobra, wczoraj powiedziałem wam jeszcze o ten temat, o tej nowej dacie. 7.12 to był początek piątego sezonu. I Stara mapa ma podobno powrócić do Fortnite'a, więc akurat spoko. Dobra, to co, teraz musimy zagrać jedną gierkę i pokazać wam jeszcze kilka rzeczy po prostu. A więc dobra, to co, widzimy się w gierce. Zresztą, ale wczoraj wam pokazałem ze sklepu, co jest nowego. Więc z tego akurat nie będę musiał wam znowu pokazywać, chociaż będę musiał wam jeszcze pokazać coś jeszcze jednego. Więc co, widzimy się w gierce. Jeszcze sobie to tańczę. Greedy. Jeszcze poruszę ten temat z tymi nowymi cukierkami. Na ten żelek zwykły, taki tak zwany Fall Guys, bo Fall Guys zostały dodany do Fortnite, tak można powiedzieć. Żelek leczy po 10 HP tylko na kewa. Malina, jak zje się ją, to dostaniemy double jumpa, czyli wysoko możemy skakać. Te cukierki kukurydziane to tak, że leczy tylko zielone HP, a ten cukierek to on chyba dostanie się albo wścieklizny, albo po prostu skok double. Więc co? To gdzie lecimy? Nie wiem, spróbujmy na ten, ale na pewno i tak będę słabo grał, więc sorry widzowie. Ale spróbujmy. Chociaż. Ogólnie ta nowa pompa, jeśli chodzi o tą nową pompę, tak zwaną pompę na drucie, tak można powiedzieć, to jest ona też dostępna w wersji mitycznej, ale na Battle Royale chyba nie jest, chociaż nie wiem, czy może to w jakichś innych sejfach, na przykład na ruinach Rumołu, czy na przykład na wiecie, gdzie ta fabryka jest, to może jest, ale nie wiem, jak ją można dostać. No może jakiejś kreatywie, czerwone, zielone. Może ją dostaniemy, ale na Battle Royale na razie nie jest dostępna. Ojoj, już chyba ktoś leci. Po prostu. Więc co teraz musimy... Co teraz? Kto to już ktoś do mnie strzelał. Dynietnica. A i zapomniałem. Dynietnica bije po... Dynietnica bije po... Czekajcie, bo ja zapomniałem. Dynietnica bije po 115. Bo możecie nawet jak ktoś kolapsować kogoś na przykład.
I to jest ogólnie plus, bo przynajmniej ten. Przynajmniej usuniecie HP. Dobra. Dobra. Bo trzeba mi jeszcze pokazać tą miotłę, ale niby gdzie ona jest, to ja nie wiem. O kurde, bo chłop chyba. Dobra. Dobra, zabijamy tego bossa. Dobra. I miał tego żelka. Możemy od razu poleczyć się. I lecimy na ten. Jeśli chodzi o ogólnie... Jeśli chodzi ogólnie o ten save, to ogólnie w tych dwóch się nic nie zmieniło. Dobra, charge'a bierzemy, bo jest ten. Dobra. O kurde, Jezus, jak się przestraszyłem, a dobra, to boty. Dobra, uciekamy. Musimy poszukać tą. Kurde, już ktoś idzie. Dobra, no nic, lecimy.
To bo tutaj... To bo tu chłopiec. Dobra, porobiony. Czy miałem tą miotłę? Nie. Dobra. O, miał nową pompę. Chodzi mi o tą pompę. To jest jakby strzelka na... O kurde. Strzelba na kołki. To jest bot. Ale dobra, lecimy. Lecimy już autem. No i teraz mi już wychodzi lepiej. Ogólnie. O kurde, chłop. Dobra. Dobra. Kolejny. On nie miał też tej miotły. Ale dynietnica to jest moja ulubiona... O kurde, ta strefa, ale... Dobra, przetrwam. Dietnica to jest ogólnie moja ulubiona broń, bo bije chyba max 115, to jest nawet dużo, bo jest dla mnie ogólnie lepsze niż na przykład ta taka rakietnica na przykład. No bo ta dynietnica to jest ogólnie vibe Halloweena, wiecie, no. Jedynie musimy jeszcze poszukać tą miotłę, ale ja nie wiem. Ja ją znalazłem. Ja ją ogólnie... To była ta nowa pompa. Ja ją ogólnie miałem już nawet na początku gry, a teraz ja ją nie mogę znaleźć. Co jest? No nie wiem. Zobaczymy, no. Chyba poszukujemy tą. Gdzie jest ta miotła? A, super. Dobra, ale możemy się chociaż poleczyć żelkiem. I zobaczcie, zobaczcie to, jak zjemy malinę, to zobaczcie, jak skaczemy. No, mega dużo skaczemy. Nie zmieniło się akurat nic tutaj.
Ale ja nie wiem, gdzie jest ta dnietnica? To znaczy ta miotła. O, jest miotła! W końcu, dobra. Zobaczcie teraz to. Mamy miotłę i ona jest w wersji mitycznej. Zobaczcie to, jak ona ładnie wygląda. I to jest mega fajna miotła. I ogólnie chcę, żeby taka lotnia ogólnie była, bo ciekawe, czy ogólnie taka lotnia kiedyś będzie. Ale nie. Ogólnie fajnie, że dodali miotłę, bo nie wiem, czy ogólnie w poprzednim Halloween miotła taka była. Ale może była, bo... O kurde, chłop. Chłop mnie nie zauważył. Mnie nie zauważył, co jest. Dobra, ale ta miotła naprawdę mega strasznie wygląda. Jest ogólnie lepsza niż na przykład ta moja... Jest ogólnie lepsza niż jakaś zwykła, czy nie, rzadka ta, mega ładna. Jest tutaj ten pirat, duch, który ma tą. Możemy otworzyć, jeśli... Możemy ją otworzyć. Fajnie, że ogólnie na Halloween dodali taką rzecz, ale uwaga, bo chłop leci. Leci. Ja się nie umiem bić. Ja gówno gram po prostu, ludzie. Dobra, biorę nowego tego. Biorę inną tą. Ale widzieliście. Ej, ciekawe, czy będzie taka mityczna taka lotnia, bo nie będzie ona w wersji mitycznej, ale żeby chociaż była w wersji legendarnej. Bo naprawdę postarali się z tą miotłą. Dla mnie. To ona jest do uciekania. Ja ją używam, bo jest chyba już dla mnie lepsza niż ten taran według mnie. Ale nie wiem. Jeśli chcecie, to może ten. Dobra, tyrolką. Dobra. Jest ta miotła znowu. No widzowie, ostatnio straciłem swoją formę, dlatego. Dobra, chłop. Ogólnie jest tam spas, ale ja nie biorę.
Dobra, weźmiemy ten. No. Nie wiem, no, ale przynajmniej mam chociaż dwa fragi, zobaczcie. To co, ja chyba wszystko wam najważniejsze, co pokazałem chyba. Co jest. No. Nie dziwię się, bo nie ukrywam, bo słabo mega już gram. I gram. Nie grałem tak, bo widzicie, co się stało. I teraz jak kogoś spotyka, to uciekam. Ale nie, ja po prostu mam wielkiego pecha. Po prostu. Wiecie, gram jak bot po prostu. Ty, bo tam są te rzeczy. Co tutaj jest? O! Kluczyk jest. Dobra, to już jest lepsze. Niech ktoś sobie weźmie snajpę. Ale nie, ja wczoraj zrobiłem wina, a miałem takie straszne lagi, że to ja nie wiem. To aż szok. To jest... A nie, nic ciekawego nie ma. Dobra, ale gdzie są typy? Powiedzcie mi. Gdzie jest strefa? Będziemy musieli lecieć tak naokoło tym autem. Ty, bo tam się strzelają. Dobra, lecimy. Czekaj. Czy ktoś tu w ogóle jest? Dobra, czekaj, ja... Czekaj, bo ja próbowałem kogoś tam zarobić, ale... Teraz gdzie ci ludzie są? Dobra, ja jednak tam nie będę jechał, bo jeszcze strollowany zostanę. Ale ja się skitram w ogóle gdzieś. Zobaczymy, czy ktoś tu jest w ogóle. Ej, lol. O kurde, nie. Ktoś, chłop snajpą ktoś swalił. Najgorzej.
Będę musiał uważać. No nie, bo ja tu się boję jeździć. Nie, to jest znak, Jezus. Dobra, ja może sobie się przejadę i zobaczę, czy jakiś typ tu będzie. Najgorsze, jak ktoś będzie snajpił, wiecie. Jak to jest z tymi mega snajperkami. No, akurat nie jest snajpa, to spoko. Ale patrzymy. O, chłopa widzę. Ty, bo tam jest chłop. Widzę go, widzę go. O kurde. Gdzie jest ten chłop? On ucieknął kataną. To on miał katanę, ty. Nie wiem, czy ja mu zadałem. Ja cały czas słyszę tego chłopa. A tak w ogóle to dzisiaj Polska gra z Mołdawią i dajcie znać, czy będziecie oglądać mecz w ogóle. To jestem w top 10, ale ja tu w ogóle żadnego chłopa nie mam, a ja mam dosyć... No... Mega fajny lód, no. O kurde, ja mam ten double skok. O kurde. O, jest. I jest ten koszyk z tymi. Dobra, zjem sobie tego żelka. Tego fasolkę po prostu. Fasolka.
A ja jestem... Gdzie w ogóle te typy są? Ja jednego w ogóle widziałem, a drugiego nie wiem. Ten chłop miał katanę, drugi, a ja nie wiem. Dobra, zjem sobie tego, żeby mieć dobry skoka. Dobra. Nie wiem. Kurde. Jest! Let's go! Dobra, piję potkę. Zabiłem tego chłopa. Chociaż zabiłem kogoś. Nie wiem, ja będę kampił. Ja się w ogóle otworzył, ja tu w ogóle otworzyłem. I mam charge'a. Ale ja fartem po prostu zabiłem, wiecie jak to jest. No dobra, ja chyba, jeżeli coś zapomniałem, to ja nagram shortsa, ale jeszcze się dzisiaj jeszcze pojawi shorts z tym meczem o Mołdawią, więc oczekujcie, bo może to po odcinku nawet będzie. Rozumiem, że to nikt nie ogląda, więc po co ja mam powiedzieć widzom, chociaż nie wiem, no. Ja nie wiem, mam 300 subów, ale tych moich filmików z Fortnite'a prawie nikt nie ogląda, po prostu. Trochę mi jest smutno, bo... Dobra, będziemy musieli teraz pójść. Będziemy musieli iść na kucaka, bo... Ja będę musiał iść... Ja idę na kucaka. O mój Boże. O kurde. Dobra, leczymy się tą apteczką. Kurde, no to się nie mogę wejść tu. Tam były moje budowle.
Kurde! No jest. Kurde, no mnie ten mistrz świata zabił. Miał tą walizę, ale no co, miejsce czwarte. Ja gówno umiem po prostu grać w tą grę, więc. Ale nie, ja grałem dobrze, chociaż mam rage'a. Ale dobra, ja sobie jeszcze tę gierkę obejrzę do końca i zrobię ten short o Mołdawii. No i kończę. I co? Ja się z wami żegnam i widzimy się po prostu w tym shorcie. Nara!